Witam wszystkich, szczęść Boże. Dzisiaj mam taki temacik o wyolbrzymionych pokusach. I kiedy te wyolbrzymione pokusy mogą nas zacząć dotykać. Ja to tak króciutko opisałem, czyli kiedy zejdziemy z drogi zła całkowicie i zaczynamy trwać w sakramentach Kościoła i na modlitwie. I jeżeli z pomocą łaski Bożej odrzucamy wszystkie grzechy, które popełnialiśmy wcześniej, czyli zaczynamy iść twardo za Bogiem. I to jest tu ważne słowo, że zaczynamy iść twardo za Bogiem. Czyli ja miałem coś takiego, kiedy zacząłem po moim nawróceniu, zacząłem mocno trzymać się różańca, czyli zacząłem mocno, czyli zacząłem modlić się na tym różańcu i, i wtedy momentalnie jakby zszedłem z tej drogi ciemnej, z tej drogi zła, no i poodrzucane, znaczy Bóg mi zabrał, czy można by ja poodrzucałem, ale to, to była łaska Boża, że zostały mi zabrane wszystkie te grzechy, które, które popełniałem. To był alkohol, to były papierosy, to było złe towarzystwo. Więcej nie chcę wymieniać, ale to był, był cały, cały po prostu no, skład tego wszystkiego. Także tutaj dzięki, mówię, modlitwie różańcowej i, i temu też oczywiście nawróceniu. Czyli później co się może dziać, jeżeli y, tak się dzieje. Wtedy szatan może nas atakować pokusami wyolbrzymionymi. Czyli pokusa wyolbrzymiona, czyli co to jest? Jest pokusą. Polega na tym, że my wiemy, że nam w danej chwili podsuwa ją szatan. I on też wie, że my o tym wiemy. Czyli o to chodzi w tej pokusie wyolbrzymionej. Czyli jeżeli wiemy, że to dręczyciel, wtedy odpychamy tą pokusę. Czyli nie jest dokładnie, nie jest tak, jak było wcześniej, bo wcześniej, przykładowo, on podsuwał, diabeł podsuwał myśl, czyli podsuwał pe- pewną myśl i człowiek szedł za tą myślą. Jeszcze je jakimiś tam y, y, poprzez inne myśli upiększał tą myśl, nie? Czyli, czyli przykładowo pójdziesz, napijesz się, będzie ci po prostu dobrze, wypijesz sobie piwko i tak dalej.
No i, i, i to była właśnie przykładowo taka, tak, taka pokusa, y, y, która póź-, którą później dalej jakby ciągnął, nie? Czyli, czyli po tym piwie napij się jeszcze, pójdź jeszcze inną knajpę, odwiedź, tam będzie fajnie i tak dalej. Czyli tu chodzi mi o to, że, że wystarczyła tylko myśl i, i, i człowiek nie wiedział o tym, że za jego plecami dokładnie stoi przeciwnik, który mu to podsuwa, czyli nie wiedział nic, czyli myślał, czyli ja tak myślałem, że to jest moje, że to są moje myśli, a szczerze mówiąc nic nie myślałem, tylko, tylko jakby po prostu szedłem za tym. Szedłem za tym i, i, i po prostu, no i, i rzeczywiście po prostu nie wiedząc o tym, że, że, że przeciwnik, który chce mnie zniszczyć i mnie w ten sposób niszczył, po prostu on jest tym właśnie sprawcą tego właśnie podsuwania tych, tych myśli, po prostu tych złych myśli. Czyli dokładnie wprowadzenia człowieka, prowadzenia człowieka po tej złej, ciemnej drodze oczywiście, która prowadziła donikąd. No i dalej tu będę czytał. Y, czyli jeżeli wiemy, że to dręczyciel, czyli to jest bardzo dużo, jeżeli wiemy, że to jest szatan, wtedy odpychamy y, y, tą, tą pokusę, bo nie chcemy z nim ani z jego, tutaj ja to określiłem, szambem mieć nic do czynienia, czyli z tym, co nam dokładnie podsuwa. Pokusa wyolbrzymiona jest to bardzo wyraźne podsuwanie nam grzechów i obrazów poprzez uderzenie słowem. Czyli ja tu podkreśliłem uderzenie słowem, czyli to już nie jest jakaś tam myśl, czy jakiś potrzeb, tylko to jest jakby nawet i krzyk z wykrzyknikiem, czyli to jest takie uderzenie słowem. Czyli możemy słyszeć, i tu jako przykład, na przykład bluźnierstwo na Boga, bardzo wyraźnie. I usłyszeć dodatkowo powiedz to. Czyli, czyli jakby, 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 jakby pada bluźnierstwo na Boga i za chwilę powiedz to. Powiedz to. Nawet ze dwa lub trzy razy. Czyli to jest właśnie pokusa wyolbrzymiona. Dokładnie. Czyli ty to słyszysz i wiesz, że to jest on. Tak to wygląda. Lub możemy zobaczyć obraz erotyczny i usłyszeć zrób to. Czyli może na, nam jakąś kobietę po prostu y, przedstawić i, i powiedzieć zrób to, idź tam, pójdź. Nie? I, i też tak jest. Czyli, czyli, czyli to już jest, to już jest tak jawne i, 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 i tak po prostu widoczne, że to jest nasz wróg.
Czyli, czyli to jest właśnie dokładnie pokusa wyolbrzymiona i, i, i on nas może tym atakować yy, tutaj yy, dość często. I teraz o co dalej chodzi? Pokusy wyolbrzymione mają na celu dręczenie nas, czyli jeżeli jesteśmy tymi pokusami atakowani yy, yy, dość często, one mają na celu dręczenie nas. No i też tutaj takie moje spostrzeżenie, że szatan liczy na to, że skorzystamy z nich, mimo to, że one są takie wyolbrzymione, mimo to, że my wiemy, że to on nam je po prostu podsuwa, to liczy na to, że z nich y, skorzystamy. A to już jest jego pycha, ponieważ człowieka uważa za nic, no a siebie po prostu za wielkiego anioła, który przede wszystkim ma w sobie pychę i dlatego to widzenie jego jest po prostu takie, czyli, czyli dokładnie skierowane na to, że nawet jak będzie wrzeszczał do ucha, zrób to, bądź, bądź, bądź yy, powiedz to, czy, czy, czy coś takiego, to, to liczy na to, że my to zrobimy. Tylko tu też jest łaska Boża, czyli, czyli jeżeli my trwamy, tak jak powiedziałem na początku, w sakramentach, trwamy na modlitwie, to jest łaska Boża, jest Bóg, który nas też chroni przed tym. Czyli czy tutaj jakby, tutaj chcę powiedzieć o tym, że nie ma się czego obawiać, nie ma się po prostu czego bać, bo jesteśmy z Bogiem, czyli nie jesteśmy sami dokładnie. No i dalej powiem, jeżeli takie coś się dzieje, czyli jeżeli u kogoś takie coś się dzieje, przykładowo u mnie, co wtedy, o co wtedy chodzi, czyli ja to w punktach wymieniłem, czyli pierwszy taki punkt, to znaczy, że szkodzimy szatanowi bardzo, czyli przykładowo przez, przez, przez modlitwę różańcową, bądź przez jakieś inne rzeczy, mogą to być rekolekcje, nie wiem, po prostu szkodzimy mu bardzo, czyli wtedy coś takiego się dzieje. Drugi taki punkt, powinni, powinniśmy trzymać się różańca, czyli różaniec jest taką bronią właśnie w tej walce przeciwko niemu wtedy i, i naprawdę różaniec bardzo pomaga. Na, następny punkt trzeci. Chodzi o to, żeby nie zwracać uwagi na te pokusy, czyli dokładnie nie wchodzić w dialog z nimi. Czyli nawet jak się tak głośno usłyszy, zrób to, bądź zrób tamto, to nie odpowiadać, ja tego nie zrobię. Po prostu nie wchodzić w ogóle w dialog, po prostu starać się nie zwracać na to uwagi.
No i czwarty punkt, że to jest, no oczywiście to jest dręczenie. Czyli, czyli to dręczenie możemy oddawać w różnych intencjach. No i tu podałem jako taki przykład, że na przykład za grzeszników, czyli możemy ofiarować to dręczenie i plus na przykład modlitwę różańcową za grzeszników bądź za jakieś osoby nienawrócone z naszych rodzin. Także króciutko się dzisiaj tym dzielę. Dziękuję. Z Panem Bogiem.